W zadaniu mamy wyznaczyć współczynniki takiego wielomianu w oparciu o te trzy informacje. Otóż popatrzcie, jeśli wykorzystamy pierwszą informację i w miejsce zmiennej x do wzoru wielomianu wstawimy liczbę 1, to wykonując te wszystkie obliczenia, pomijam fakt, że na razie nie wiemy, ile to jest a, b i c, więc wykonując te wszystkie obliczenia, na końcu otrzymamy liczbę 4. No więc wykorzystajmy ten fakt. Wstawmy zatem w miejsce literki x jedynkę. Otrzymamy kolejno minus 3 razy 1 do potęgi trzeciej plus a plus 3b razy 1 do potęgi drugiej plus c razy 1 minus b to się równa 4. W ten sam sposób potraktujmy drugą informację. Wstawmy w miejsce zmiennej x do naszego wielomianu liczbę minus 1. Otrzymamy kolejno minus 3 razy minus 1 do potęgi trzeciej plus a plus 3b razy minus 1 do kwadratu plus c razy minus 1 odjąć b to się równa i tutaj powinniśmy otrzymać wartość równą 2. To się równa 2. To jeszcze ta informacja. Wstawiamy w miejsce zmiennej x liczbę 2. Minus 3 razy 2 do potęgi trzeciej plus a plus 3b razy 2 do potęgi drugiej plus c razy 2 odjąć b to się równa 11. Zauważcie, że otrzymaliśmy tutaj trzy równania z trzema niewiadomymi. Aby je wyznaczyć, musimy te równania potraktować jak układ równań. Najpierw uporządkujmy pierwsze równanie po lewej stronie, drugie równanie po lewej stronie i trzecie równanie po lewej stronie. Zobaczmy, co tutaj otrzymamy. Kolejno minus 3 razy 1 do trzeciej to będzie minus 3. Tak sobie zostawiamy, przepisujemy minus trójkę. Następnie jeśli ten nawias pomnożę przez 1 do kwadratu, czyli inaczej przez 1, no to zostanie to, co jest w nawiasie. Przepisuję plus a plus 3b. C razy 1 to c. Odjąć b to się równa 4. Następnie przeskakujemy tutaj. Minus 1 do potęgi trzeciej to jest minus 1. Minus 1 razy minus 3 to się równa plus 3.
Teraz minus 1 do potęgi drugiej to się równa plus 1 i jak pomnożę to, co mam w nawiasie przez plus 1, no to zostawię tylko to, co mam w nawiasie, czyli plus a plus 3b. C razy minus 1 to się równa minus c, następnie dopisuję minus b, to się równa 2. I jeszcze jedno równanie. Minus 3 razy 2 do trzeciej. 2 do trzeciej to jest 8. Pamiętajmy, potęgowanie wykonujemy jako pierwsze. 8 razy minus 3 to się równa minus 24. Tutaj mamy 2 kwadrat, czyli 4. Ja sobie to może zaznaczę. Tu mam czwórkę i teraz przez tą czwórkę będę mnożył ten wyraz i ten wyraz z nawiasu. Czyli otrzymam kolejno plus 4a plus 12b. Ok, teraz tutaj c razy 2 to się równa 2c. Odjąć b równa się 11. I znowu łapiemy całość w klamerkę. Następnie zredukujmy wyrazy podobne. To tak, po lewej stronie zostanie a plus 2b plus c. Natomiast od razu na prawą stronę przeniesiemy liczbę minus 3. 4 plus 3 to się równa 7. Pamiętajmy, że jak przenosimy coś w równaniu na prawą lub lewą stronę, to zawsze ze zmienionym znakiem. 4 plus 3 to 7. Następnie tutaj mamy a plus 2b minus c to się równa 2 odjąć 3 to jest minus 1. I teraz w trzecim równaniu zostaje nam 4a po lewej stronie plus 11b plus 2c, a na prawą stronę przenoszę liczbę minus 24, więc 11 plus 24 to się równa 35. Tego typu układy równań rozwiązujemy metodą podstawiania. Zróbmy sobie miejsce.
I wyznaczmy którąś z niewiadomych. Proponuję, żebyśmy z pierwszego równania wyznaczyli niewiadomą c. Dajmy tutaj taki odnośnik i zapiszmy, że c to się równa 7 odjąć a odjąć 2b. Podstawmy teraz w miejsce literek c do drugiego i trzeciego równania to, co wyznaczyliśmy tutaj u góry. Więc przepisuję a plus 2b odjąć i tutaj do nawiasu wstawiam 7 minus a minus 2b, to się równa minus 1. To samo robimy w trzecim równaniu. Przepisuję 4a plus 11b plus 2 razy c. C to jest 7 minus a minus 2b. To się równa 35. Patrzcie, już mamy zmniejszony układ równań. Teraz tylko dwa równania w nim występują i dwie niewiadome. A za chwilę wrócimy do wyznaczenia c. Dobra. To musimy teraz opuścić nawiasy w pierwszym i w drugim równaniu. To w pierwszym równaniu otrzymamy kolejno a plus 2b minus 7 plus a minus 2b plus 2b, oczywiście, że plus 2b. Pamiętajmy o tym, że ten znak minus ma taki wpływ na ten nawias, że on zmieni po prostu nam znaki całego wyrażenia z nawiasu na przeciwne. Sprawdźmy jeszcze raz. Mamy minus 7 plus a plus 2b. Dobra. No i to się równa minus 1. W drugim równaniu 4a plus 11b plus, tutaj mamy, drodzy moi, 2 razy 7, 14, minus 2a minus 4b, to się równa 35. Dobrze. Porządkujemy lewą stronę równania, pierwszego, drugiego i liczby przenosimy na prawą stronę. A plus a to się równa 2a. 2b plus 2b to 4b. Minus 7 przenoszę na prawą stronę, więc otrzymam minus 1 plus 7, to się równa 6. Teraz w drugim równaniu porządkuję, otrzymam 2a. 11b minus 4b to jest plus 7b. To się równa. 14 przenoszę na prawą stronę, więc 35 odjąć 14 to się równa 21.
W takich układach równań najlepiej zastosować metodę przeciwnych współczynników. Bo zobaczcie, wystarczy, że pomnożymy pierwsze równanie przez minus 1, albo możemy po prostu odjąć stronami. Dobra. Nie wiem, czy uczą tego w szkole, ale dobra, nie będę ryzykował. Zakładam, że nie uczą, więc nie odejmujemy stronami, tylko pomnożymy pierwsze równanie przez minus 1. To co otrzymamy? Kolejno będzie tak, minus minus 2a minus 4b to się równa minus 6. Drugie równanie przepisuję bez zmian. I teraz możemy oba równania po prostu dodać. Dodajemy je stronami. I teraz tak, co my tutaj otrzymamy? Minus 4b plus 7b to się równa 3b. Minus 6 plus 21 to, moi drodzy, minus 6 plus 21, 15. Podzielę to równanie obustronnie przez 3. Wtedy po lewej stronie zostanie b, a po prawej stronie mamy 5. 15 podzielić na 3 to 5. No i super. Mamy wyznaczone b. Teraz poszukajmy sobie takiego równania, które według nas będzie najprostszym równaniem i podstawmy do niego to, co tutaj wyznaczyliśmy. Proponuję na przykład, no niech będzie to równanie. Tutaj gwiazdkę postawię i tu sobie gwiazdkę postawię. Mam 2a plus 4 razy 5 to się równa 6. Stąd otrzymamy 2a równe 6 odjąć 20, to jest minus 14. Dzielę obustronnie równanie przez 2 i otrzymuję a równe minus 7. Czyli już mamy wyznaczone a, mamy wyznaczone b i teraz musimy wyznaczyć jeszcze c. Więc należy się cofnąć do naszego podstawienia. Minus 7 i 5, minus 7 i 5, to muszę sobie zapamiętać. O, tutaj mieliśmy podstawienie. I teraz tak, wracamy do niego, moi drodzy, i wyliczamy c. Nie będzie takie proste. B to jest 5 i minus 7.
5 i minus 7b to jest 5. Dobra, tutaj mam piątkę. To ja sobie tutaj, tu mam piątkę, a tutaj mam minus 7. Ok, no teraz będzie już prościej. 7 odjąć minus 7 minus 2 razy 5 to się równa. Tutaj mamy 7 plus 7, czyli 14, odjąć 10, to się równa 4. Mamy wyliczone c. A co mieliśmy zrobić w zadaniu? Mieliśmy wyznaczyć współczynniki wielomianu w od x. Współczynniki. I teraz, żebyśmy to dobrze zrozumieli, ponieważ jeśli mowa o współczynnikach, to interesuje nas to, co stoi przy zmiennych x. Czyli tutaj mam współczynnik równy minus 3. Później mam taki współczynnik składający się z sumy a plus 3b. Tutaj też mam współczynnik i to też jest współczynnik, tak? Czyli współczynnik stojący przy potędze x do zerowej. Tutaj mamy x do potęgi pierwszej. No okej, no to skorzystajmy z tego, co już tutaj wiemy. Ja sobie zapiszę obok, że otrzymaliśmy a równe minus 7, minus 7, b było równe 5 i c równa się 4. I teraz, moi drodzy, musimy policzyć ten współczynnik, albo nie, zapiszmy to tak. Już mam dobry pomysł. Zaczniemy od najwyższego współczynnika, stojącego przy x do potęgi trzeciej. My go oznaczymy w ten sposób a3, tak? Bo trzecia potęga to będzie a3. a3 to się równa minus 3. Następnie a2, czyli to, co stoi przy x kwadrat, składa się z a plus 3b. To się równa, wstawiam w miejsce literki a minus 7, dodaję 3 razy b, czyli 3 razy 5, to się równa minus 7 plus 15 to jest 8. A1. A1 równa się c, czyli 4. I jeszcze a0, czyli to, co stoi przy potędze zerowej, to jest minus b. To się równa minus, wpisuję piątkę w miejsce literki b i gotowe. Czyli to są te wszystkie współczynniki. Minus 3, 8, 4, 5. Minus 5.